Witaj, piękna duszo. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z takim czytaniem, czy warto dać szansę jeszcze tej relacji. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co się wydarzy, jeżeli taką szansę damy, oraz to, co może się wydarzyć, jeżeli takiej szansy właśnie nie damy, jak się pokazuje przyszłość. Dzisiaj do wyboru dwie grupy. Nie miałam pomysłu na artefakty, także według Talii, słowiańskiej legendy Tarota albo Lightseers Tarot. Jeżeli wybrałaś, wybrałeś grupę numer jeden, to to czytanie będzie dla Ciebie. Spróbujmy sobie najpierw określić Twoją energię wobec tej osoby. Jaka jest energia osoby pytającej do osoby, o której myśli? Piątka mieczy. Poczucie klęski, poczucie przegranej. Rydwan. Energia Twoja do tej osoby. Jaka jest energia Twoja do tej osoby? Cesarz. Więc powiedziałabym, droga osoba pytająca, na spodzie czwórka buław. Ty mimo jakiejś właśnie klęski, jakiejś przegranej, mimo jakiegoś może i zawodu, byłabyś skłonna bądź skłonny ruszyć w tym rydwanie, dokonać jakiegoś ruchu, bo rydwan zdecydowanie jest energią już działania, ale w tym cesarzu na własnych zasadach, z poszanowaniem siebie i na zasadach, które określisz samodzielnie. Więc w pewien sposób osoba pytająca mogłabyś wykonać ruch mimo tego jakiegoś swojego niezadowolenia czy poczucia klęski, ale nie poszłabyś już na takie warunki, które były przedstawione wcześniej, tylko na warunki, które byłyby w zgodzie z Tobą. Pokazuje się rak i pokazuje się baran. Na spodzie ta czwórka buław, dlatego mówię, że w kierunku pogodzenia, w kierunku odratowania tej relacji, ale mimo wszystko na własnych zasadach, z poszanowaniem swojego bezpieczeństwa, z poszanowaniem też pewnej dojrzałości, którą już gdzieś posiadasz. Jaka jest energia Twojej osoby do Ciebie? Jaka jest energia Twojej osoby do Ciebie? Jaka jest energia Twojej osoby do Ciebie? Dwójka buław. Czyli tutaj już pewnego rodzaju konieczność dokonania wyboru i niezdecydowanie. Dodatkowo czwórka kielichów, czyli smutek, rozczarowanie, jakaś taka apatia, niemożność właśnie dokonania tej decyzji. Zobaczcie, tutaj jest jakby totalna rezygnacja, totalna rezygnacja z dokonywania jakichś ruchów. No nie ma, nie ma wyboru też, w jakim kierunku ten ruch ta osoba mogłaby podjąć. Zobaczmy sobie jeszcze jedną kartę. Jaka jest energia tej osoby do Ciebie.
Dwójka kielichów. To też jest, oprócz oczywiście karty uczuć, karty połączenia takiego energetycznego, to jest też karta mówiąca o dokonywaniu wyboru, tak jak każda dwójka. Powiedziałabym, że ta osoba pragnie tego pojednania, ale nie ma pomysłu, w jaki sposób to zrobić. W jaki sposób to zrobić, jak dotrzeć do tej dwójki kielichów. Nie ma tutaj podjętej decyzji, nie ma tutaj energii i siły do, do działania. Jest pewnego rodzaju tęsknota, taka apatia, rozterki, jak tutaj doprowadzić do tego pojednania w sytuacji, w której ty, osoba pytająca, jesteś już w energii cesarza, czyli w cudzysłowie nie pozwolisz sobie w kaszę dmuchać. Ponadto na spodzie ósemka mieczy. Jakieś przekonania, jakieś schematy, może sytuacja osobista tej osoby stoi na przeszkodzie. Człowiek nie widzi wyjścia z sytuacji, nie widzi możliwości, nie widzi drogi, nie ma pomysłu, co zrobić, żeby do tego pojednania doszło. Powiedziałabym w takim razie, że oboje dążylibyście do jakiegoś pogodzenia się, nie chcielibyście utracić tej relacji, ale o ile ty potrafiłabyś, potrafiłbyś działać konkretnie, wejść w energię już ruchu, jakiegoś właśnie działania, inicjatywy, tak ta druga osoba stoi na etapie rozmyślania, na etapie jakiegoś smutku i na etapie konieczności podjęcia wyboru, co tu w ogóle e, zrobić. Teraz zapytajmy się kart, co, czy warto dawać szansę tej relacji? Czy warto dać szansę tej relacji? Czyli na przykład w domyśle tutaj, czy, czy to ty, osoba pytająca, powinnaś, czy powinieneś dokonać tego ruchu, bo tu jest ten rydwan. Czy warto dać szansę tej relacji? Siódemka denarów, karta umiarkowania, nie wiem, czy to dobrze widać. Wyciągnę sobie jeszcze jedną kartę. Czy warto dać szansę tej relacji? Karta Słońca. Na spodzie mamy jeszcze pustelnika. Więc jeszcze się pokazały znaki zodiaku lew. Tutaj mamy strzelca, pustelnik, czyli panna. No więc tak, karty podpowiadają, że można by było dać szansę tej relacji, ale w pewien sposób jeszcze nie teraz. Trzeba by było poczekać, aż sytuacja w jakiś sposób dojrzeje, w jakiś sposób dojrzeje i trzeba by było na to poświęcić trochę czasu. Równowaga mówi o złapaniu balansu, o złapaniu harmonii. Karta umiarkowania, czyli inaczej karta równowagi właśnie. Potrzebna by była jakaś dyplomacja, zrozumienie dla obydwu stron, dla tych okoliczności zewnętrznych też, które pokazały się w ósemce mieczy. Moim zdaniem karty podpowiadają, że osoba pytająca nie powinnaś robić teraz żadnego ruchu. Nawet mm, intuicyjnie ułożyłam te karty w taki, w taki sposób. Spójrz, osoba pytająca, ty, dla ciebie przypadła siódemka denarów, czyli czas oczekiwania, może skupienia się nad pracą, nad swoim życiem zawodowym, bądź może pracą nad sobą. A dla tej osoby pokazała się równowaga, czyli umiejętność złapania tego balansu, umiejętność bycia umiarkowanym, podjęcia tych, tych decyzji. I jako wynik mogłoby pojawić się słońce. Mimo to zdecydowanie czuję tutaj konieczność czasu. Konieczność czasu. Myślę, że powinnaś poczekać, aż to ta osoba złapie swój balans i zdecyduje, czego tak naprawdę chce. Zresztą o tym mówi też karta pustelnika, o wycofaniu się, o wycofaniu się do siebie, do swojego środka. Nie podejmowaniu teraz decyzji. Wynikiem byłoby słońce, czyli byłby ten sukces, zwycięstwo, pewnego rodzaju spełnienia. Sprawdźmy sobie drugi scenariusz. Co się wydarzy, jeżeli nie zdecydujesz się na kolejną szansę? Co się wydarzy, jeśli nie zdecydujesz się na, na kolejną szansę? Pokazuje się siódemka buław, czyli jakiegoś rodzaju zmaganie. Tu mamy rycerza mieczy i kartę zmartwychwstania. I jeszcze sobie weźmy jedną kartę jako taki jeszcze wynik do powiedzenia. Znowu mamy lwa, mamy skorpiona w zmartwychwstaniu, czyli już dość sporo znaków zodiaku się pokazało, na spodzie szóstka kielichów. Jeżeli nie dacie sobie szansy, będzie jeszcze czas, który trzeba będzie poświęcić na zmaganie się ze swoimi emocjami, zmaganie się też z prawdą, z realizacją też pewnych jakby faktów i okoliczności. Pokazuje się to trochę tak, że w momencie, gdybyś ty się odcięła, jest szansa, że wtedy ta osoba wejdzie w energię siły, złapie gdzieś tą, tą umiejętność No to jest taka karta przetrwania, tak? Złapie umiejętność, mm, może nie, wejdzie w energię działania, to przede wszystkim, wejdzie w tą moc, w tą umiejętność wykonywania jakichkolwiek ruchów i pokazuje się zmartwychwstanie, czyli powrót do pewnych tematów. Mogłoby mi to mówić również o tym, że w sytuacji, w której nie zdecydujesz się czekać, nie zdecydujesz się dawać kolejnej szansy, uda Ci się przerobić lekcję, uda Ci się przerobić tą kartę, karmę w karcie zmartwychwstania, bo zmartwychwstanie mówi o jakimś schemacie z przeszłości, o czymś, co, z czym już miałaś do czynienia. Teraz osoba pytająca miałabyś szansę, odcinając tą jakąś taką niepewną, niezdecydowaną relację, na to, ażeby wejść w energię siły, czyli atrakcyjności, umiejętności przetrwania, umiejętności dążenia do swoich celi. Powiedziałabym więc, że w każdej z mm, sytuacji, w każdej decyzji, jaką podejmiesz, masz, umie- masz możliwość mm, zyskania czegoś w sposób no bardzo taki, taki wymowny. Czyli podsumowując, jeżeli zdecydujesz się poczekać na tą, na tą relację, na tą osobę, a ta osoba złapie ten balans, złapie to umiarkowanie, w wyniku mamy słońce, czyli ten sukces. Tylko karty pokazują, żebyś Ty nie wykonywała działań. Musisz się więc zastanowić, jak wiele jeszcze czasu i energii jesteś w stanie włożyć w, w, w życie w takim zawieszeniu. W drugim scenariuszu, kiedy zdecydujesz się odciąć, będzie musiał upłynąć czas, w którym Ty jakby dojdziesz do siebie. Też na podstawie takiej intelektualnej tutaj w rycerzu mieczy, czyli używając intelektu, rozumiejąc wszystko, jesteś w stanie przerobić, przerobić kartę, karmę, przepraszam, wejść w energię tutaj takiego bilansu, podsumowania, przerobienia pewnej sytuacji i zyskasz wtedy swoją moc, swoją siłę, wejdziesz w energię taką naprawdę mm, twórczą i, i taką, gdzie żadne przeszkody, które staną na Twojej drodze, nie będą nie do pokonania. Oczywiście szóstka kielichów, czyli wspominanie i te mm, wszelkie czułe, romantyczne energie będą gdzieś nad Wami wisieć, ponieważ żeby przerobić tą, tą relację, będzie potrzebny tutaj czas. Wyciągnę sobie jeszcze kartę anielskiej podpowiedzi dla osoby pytającej. Masz więc dwa scenariusze. Jeden scenariusz bardziej Znaczy ja wiem, obydwa scenariusze są dość, dość pozytywne. Jeszcze mogłabym dodać jakby w ostrzeżeniu, czy w jako takiej uwadze, że karta Słońca jest też trochę egocentryczna. No także tu trzeba by było się zastanowić, czy warto, czy warto tak naprawdę czekać, ponieważ dawanie szansy na chwilę obecną no, nie przyniesie żadnych, żadnych efektów, ponieważ jeśli ty mm, będziesz pilnować swoich warunków, jakby swojej, swojej pozycji, to ta osoba będzie zablokowana w podjęciu decyzji i w zrobieniu czegoś. Tu jest potrzebny absolutnie czas. Czyli jeszcze raz znaki zodiaku mamy raka, barana, lwa, skorpiona i jeszcze raz lwa. A, i strzelec w umiarkowaniu. Karta anielskiej odpowiedzi dla grupy numer jeden. Co by karty chciały podpowiedzieć? Co by karty chciały podpowiedzieć jeszcze? Spytaj swoje anioły. Wezmę jeszcze jedną, bo ta odpowiedź um, nie jest adekwatna. Spytaj swoje anioły, to też skorzystaj ze swoich sił opiekuńczych, tak? Poproś, poproś może mm, o pomoc i opiekę w, w podejmowaniu, w podejmowaniu tych decyzji. Tu na pewno ta energia mówi o tym, że, że masz wkoło siebie wsparcie. I druga karta, która wypadła, to niewłaściwy moment. I tak samo jest to spójne z energiami, które się pokazały. Niewłaściwy moment, bo jest konieczność oczekiwania, aż tamta osoba złapie jakąś równowagę, jakiś balans. Na chwilę obecną człowiek był w ósemce mieczy, tak? Czyli w jakiejś takiej sytuacji mm, trudnej do rozwiązania, trudnej do, do wyjścia z tej, z tej pułapki. Niewłaściwy moment. To nie jest e, odpowiedni moment na wykonywanie ruchu z Twojej strony i nie jest właściwy moment na to, żebyście mogli być razem. Dajcie znać w komentarzu, czy czytanie z Wami zarezonowało, czy było dla Was pomocne, a ja przechodzę do grupy numer dwa. Jeśli wybrałeś, wybrałaś tą talię Lightseers Tarot bądź grupę numer dwa, to to czytanie będzie dla Ciebie, tak jak w grupie pierwszej. Zapytajmy najpierw, jaka jest Twoja energia do tej osoby? Jaka jest Twoja energia do tej osoby? No tym, tym razem to <laughs> osoba pytająca jest w dwójce Buław, wahania, zastanawiania się. Zastanawianie się, oczekiwanie w pewien sposób, nieumiejętność podjęcia decyzji, decyzji dotyczącej stabilizacji. Jesteś moja droga, czy mój drogi, osoba pytająca w wycofaniu, w takim zawieszeniu. Może tutaj w skupieniu na nauce, na swoim rozwoju, na sprawach zawodowych, e, może też w podejmowaniu decyzji, na przykład przed, przed budowaniem jakiejś stabilizacji. Na spodzie mam czwórkę pentakli, czwórkę denarów, czyli taką izolację. Na chwilę obecną, to jest bardzo spójne z tą, z tą czwóreczką mieczy, na chwilę obecną osoba pytająca nie podjęłaś decyzji co do dalszego działania, postanowiłaś się wycofać, postanowiłaś się, postanowiłaś mieć trochę tego czasu dla siebie na podjęcie decyzji. Izolujesz się, funkcjonujesz w jakiś sposób sama, bez tej, bez tej osoby. Potrzebujesz czasu na dokonanie wyboru. Prawdopodobnie między wami nie ma kontaktu, bo czwórka mieczy mówi właśnie o milczeniu. Powiedziałabym, że może oczekujesz na dojrzałą postawę z drugiej strony, może oczekujesz na ruch z tamtej strony, żeby móc podjąć swoją decyzję. Mam takie przeczucie, jeszcze tu, tu na spodzie mam jeszcze kartę śmierci, czyli mamy skorpiona. Przy tej czwórce denarów ty mogłaś nawet zablokować się na tą osobę, bądź wręcz w realny sposób zablokować tą osobę na komunikatorach, zablokować numer w taki sposób, że ta osoba nie ma do ciebie na chwilę obecną dostępu. Jaka jest energia tej osoby w twoją stronę? Król kielichów. No zdecydowanie energia uczuć. Uczuć może i ukrywanych, i takich rozmytych, ale mocne emocje. Szóstka mieczy. Czyli ta osoba też milczy, powiedziałabym. Też milczy. <laughs> Kocha w ukryciu i milczy. Jest w, w oddaleniu, w poszukiwaniu może czegoś, czegoś nowego, w poszukiwaniu może i rozwiązań, ale w pewnym oddaleniu. Czwórka kielichów. Czwórka kielichów. Czyli osoba, o którą pytasz, jeszcze tu mamy na spodzie rycerza, przepraszam, króla denarów. Osoba, o którą pytasz, zajmuje się swoimi sprawami.
Poprzez to, że postawiłaś granice, bądź, tak jak mówię, zablokowałaś na przykład tego króla, ta osoba się wycofała. Wycofała się do swojego życia takiego materialnego, czy do tego życia, do tego podwórka, które już ma, czyli może to być na przykład osoba zajęta, na przykład mężczyzna żonaty. Cofnął, po Twoim odrzuceniu, po Twojej blokadzie cofnął się do swojego życia, jest skoncentrowany teraz na materii, ukrywa te swoje prawdziwe uczucia, niemniej jednak on te uczucia ma. I to oddalenie, rozdzielenie między wami, to milczenie, brak komunikacji powoduje u niego smutek. Smutek, zrezygnowanie, mm, po prostu nieszczęście. No ten król, król kielichowy mm, poprzez to oddalenie między wami czuje się nieszczęśliwy. Tu może być tęsknota, to mogą być wszelkiego rodzaju rozterki, ale też takie zrezygnowanie przed działaniem. Tam przy Twoim rzędzie była też, bo pokazała się śmierć. Czyli to, co się wydarzyło między Wami, może się jawić jako takie ostateczne zakończenie. Bądź tak, jak jest teraz, być nie może i musi dojść do totalnej transformacji tej sytuacji, żeby coś mogło z tego być. W każdym razie oboje cierpicie i mam wrażenie mimo wszystko, że osoba, o którą pytasz, jest w gorszym stanie, czyli, czyli podejrzewam, że to Ty zablokowałaś i to Ty odrzuciłaś w jakiś sposób tą osobę. To Ty jesteś osobą, która zdecydowała się na jakiś koniec. Zobaczmy sobie według scenariusza, czy warto dać sobie drugą szansę. Czy warto dać sobie drugą szansę? Paź kielichów. Może co będzie, jak, jak dacie sobie drugą szansę? Trójka kielichów, piątka denarów. Tak jak w tamtej grupie wezmę jeszcze jedną taką kartę podsumowującą, czyli co będzie, jeżeli dacie sobie drugą szansę. Ok. Tu mamy na spodzie rydwan, czyli kartę raka. Czyli mamy skorpiona, mamy raka, ryby, rak, skorpion w ogóle w energiach, w energiach wodnych, ewentualnie byk, panna, koziorożec. Um, no i teraz sytuacja się pokazuje tak. Jeżeli dasz szansę, tutaj w tym, w tym paziku yy, kielichów, no to będzie trójka kielichów, czyli coś jeszcze jest w tle. Czyli ta relacja nie jest relacją y, dwóch osób, tylko powiedziałabym co najmniej trzech. Danie szansy y, skończy się na jakby emocjach, uczuciach na poziomie pazia. Czyli nie będzie tutaj Nie będzie tutaj pełni na zasadzie stabilizacji, nie będzie pełni na zasadzie relacji, tylko ewentualnie na zasadzie przygody, rozrywki, w tym rydwanie oczywiście też mm, namiętności, właśnie takiej rwącej energii. Ktoś by już może pędził do ciebie, ale on nie ma z czym tutaj przypędzić. No z tą, z tą świnką na skrzydełkach. Ewentualnie trójka kielichów, czyli nie tylko taka sytuacja, że mm, osoba może być zajęta po prostu, ale też taka, w której nie ma tobie do zaoferowania nic więcej poza energią romansową, energią rozrywki, energią zabawy, czegoś niezobowiązującego. I jeszcze jest ta piątka denarów, czyli mogłoby być tak, że w tej osobie ciągły będzie strach przed utratą tego czegoś stałego, ciągły strach przed tym, że na przykład ponownie go odrzucisz, ponownie odejdziesz, albo też sam fakt tego, że na poziomie materialnym przychodzi z niczym, przychodzi z tą kartą biedy, czyli nie ma możliwości, jeszcze mamy tu dwójkę buław, kartę takiej chwiejności. Nie ma na chwilę obecną, jeżeli dałabyś szansę, nie ma tutaj scenariusza na zasadzie jesteśmy razem, budujemy coś. Raczej rwąca, namiętna energia, jakiś przebłysk uczuć, emocji, może jakaś randka, jakieś spotkanie, jakieś mm, tutaj delikatne pisanie, czy, mm, czy energia typowo romansowa, ale na poziomie stabilizacji, bezpieczeństwa jest po prostu bieda. Nie ma nic. Do tego przychodzi i przynosi ze sobą dawanie tej szansy tą energię chwiejną. Czyli byłyby momenty, w których ta osoba mogłaby się deklarować do czegoś, mogłaby tu Cię zalewać uczuciami, a tak naprawdę zabawa, zabawa, romans, nic stabilnego. Co się wydarzy, jeśli zdecydowałabyś się odciąć, jeśli zdecydowałabyś się nie dać drugiej szansy? Mamy kartę wisielca. To sobie muszę trochę posunąć, bo się chyba nie zmieści. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Karta wisielca. To jest też czas jakiegoś oczekiwania, czas poniesienia jakiejś ofiary. Tak mi przychodzi ofiary z Twoich iluzji, z Twoich fantazji, z myśli na temat potencjału, który widziałaś gdzieś w tej relacji. Może to by było do poświęcenia, żeby ruszyć w asa mieczy z nową energią, z nowymi szansami, z optymizmem, Może by było też tak, że mi potrzeba by było trochę czasu, żeby Twoja energia powróciła do Ciebie. Mam takie przekonanie, że w momencie tego odcięcia Ty odzyskałabyś z, z powrotem swoją energię. Wchodząc w asa buław, masz szansę na budowanie czegoś nowego, masz szansę na ten przypływ, zastrzyk energii, dynamiki, optymizmu, czyli po okresie jakiegoś czekania, po okresie zawieszenia w tej sytuacji byłaby szansa na odzyskanie swojej energii, odzyskanie swojej energii, wejście w asa, czyli w tą, ten potencjał do tych zmian. Mamy szóstkę denarów, czyli złapanie równowagi, złapanie równowagi w braniu i dawaniu. Może i też poznanie kogoś, spotkanie kogoś, kto byłby w stanie Ci zapewnić tą równowagę, czyli dawałby z siebie tyle samo, ile otrzymuje, ile bierze. Mamy rycerza kielichów na spodzie, czyli też szansę na, na poznanie kogoś, kto z tymi uczuciami mógłby do ciebie, do ciebie wyjść. Jeszcze jedną kartę poproszę. Co by było, gdybyś się nie zdecydowała na, na kolejną szansę? Co się pokaże? Królowa mieczy. No piękna, spójna energia. Nie dając szansy tej osobie, wchodzisz w energię nowych początków, w energię umiejętności stawiania granic, w energię rozumienia, w jaki sposób przebiegają w cudzysłowie te gry towarzyskie, zrozumienia, czego oczekujesz, czego pragniesz od życia, zrozumienia ważności tej równowagi w braniu i dawaniu, tej ważności w równowadze, w równowadze w braniu i dawaniu. Stajesz się kobietą, no czytam dla kobiet, także powiem kobietą, stajesz się kobietą, która wie, czego chce, wie, czego chce. Więc powiedziałabym, że gra jest warta świeczki. Może warto by było cofnąć się do tego, do tego wisielca, dać sobie chwilę czasu na pobycie samej, pobycie samemu, na niewchodzenie w inne relacje jakieś zastępcze, albo na nieszarpanie się za tą relacją poprzednią. Dać sobie tą chwilę czasu na przypływ tej nowej energii, która doprowadzi cię do bycia królową mieczy, czyli tą rozważną osobą, która wie, czego pragnie i która umie bronić swoich praw i być asertywną.
W wisielcu mamy tu jeszcze rybki jako znak zodiaku, ewentualnie energię też trygonu powietrza. Zapytajmy sobie aniołków, anielska odpowiedź jako podsumowanie, jako jakaś wskazówka, jakaś informacja, dopełnienie do tej, do tego czytania. <laughs> Bardzo spójnie, bardzo spójnie. Bądź asertywny, bądź asertywny. Droga osobo pytająca, ta królowa mieczy to jest, to jest w jakiś sposób klucz do zwycięstwa. Bądź asertywna. Jeżeli ym, nie zgadzasz się, nie jesteś zainteresowana tą chwiejnością, tą biedą, tym romansem, bądź asertywna. Powiedz sama, ym, sama sobie też nie. Dość po prostu takich y, nieciekawych relacji, takich nieciekawych sytuacji. Ponieważ tam były dwie karty, to dobiorę dla Was też taką kartę, jeszcze jedną. Bądź asertywny, bardzo spójny przekaz od, od kart. Jeszcze jedną poproszę. Podejmij działanie. I podejmij działanie na zasadzie jednak powiedziałabym tego odcięcia, ale też wejścia w energię asa buław. Podejmij działanie w swoim kierunku, w swoim, w swoim e, kierunku. Jeżeli jeszcze się nie, nie wycofałaś, wycofaj się, zadziałaj. Zadziałaj w obronie swoich praw. Bądź asertywna i podejmij działanie w kierunku obrony swoich granic, w kierunku obrony tego, czego w życiu pragniesz. Chociaż może to kosztować Cię ofiarę, tak? Może to kosztować Cię pewnego rodzaju poświęcenie. To warto jest podjąć działanie, przejść te, przez tego wisielca, no i ruszyć w stronę tej nowej energii asa buław. Daj znać w komentarzu, czy czytanie z Tobą zarezonowało. Życzę Wam wszystkiego dobrego.